Najważniejszy wniosek jest taki, nie wolno panikować, trzeba wszystko tutaj naprawdę na spokojnie. Najważniejsza jest higiena w tej profilaktyce, mycie rąk, częste mycie rąk, unikanie bliskiego kontaktu z osobami, które kaszlą. W przypadku, nie wiem, kaszlu, kichania, robienie tego w chusteczkę jednorazową, bo najważniejsze jest to, drodzy Państwo, że nawet jeśli my się czujemy dobrze, a byliśmy narażeni w jakikolwiek sposób na kontakt z koronawirusem, bo byliśmy w kraju, w którym taka, takie zagrożenie występuje, albo mieliśmy kontakt z osobą zarażoną, nawet jak my się czujemy dobrze, to musimy pamiętać, że większość osób, ponad osiemdziesiąt procent osób przechodzi koronawirusa właściwie bezobjawowo albo z lekkimi objawami. Natomiast my możemy zarazić osobę, która ma słabszą odporność i doprowadzić do nieszczęścia. Dlatego też musimy siebie obserwować. Czyli do wszystkich naszych instytucji, zarówno szkół, przedszkoli, do żłobka miejskiego, jak i instytucji kultury, ośrodka pomocy społecznej, wystąpię zaraz z wnioskiem, aby podwójnie sprawdzać dostępność mydeł w toaletach. Dzisiaj te mydła schodzą szybciej, ludzie częściej myją ręce, na szczęście. Dlatego też musimy podwójnie sprawdzać tak wszystkie toalety publiczne.
W szkołach przede wszystkim prowadzimy szeroko zakrojoną akcję informacyjną dotyczącą samej choroby, objawów, jak również profilaktyki przeciwko koronawirusowi. Na stronie internetowej szkoły jest komplet informacji.
Najważniejsza podobno jest profilaktyka, czyli w tym momencie higiena, mycie rąk choćby.
Tak, przede wszystkim właśnie na to zwracamy szczególną uwagę. Oczywiście szkoła nie tylko teraz, zawsze jest wyposażona w środki czystości, ale teraz szczególnie właśnie dbamy o to, aby nie było takiego momentu, że skończy się na przykład mydło w łazienkach. Również w łazienkach zostały, we wszystkich łazienkach zostały umieszczone instrukcje dotyczące mycia rąk.
Pojawił się też wniosek, abyśmy zwrócili się do Z K K M-u z wnioskiem, aby częściej teraz dezynfekować poręcze w autobusach komunikacji publicznej, aby częściej te autobusy sprzątać, ponieważ koronawirus jest bardzo wrażliwy na różnego rodzaju detergenty, które go po prostu zabijają, więc im bardziej dbamy o swoją higienę, tym zmniejszamy ryzyko zarażenia tym wirusem. Także wszystkie informacje będą dostępne na stronie internetowej, na portalu, będzie tam podany numer telefonu Do stacji sanitarno-epidemiologicznej, czynny przez dwadzieścia cztery godziny na dobę. Pod ten numer należy zadzwonić w razie jakichkolwiek wątpliwości. Jeśli wróciło się z kraju, na przykład z Włoch, z Chin, w którym występuje koronawirus i ma się objawy, czyli nie wiem, kaszel, duszności, problemy z oddychaniem czy też gorączkę, należy bezzwłocznie wykonać telefon do tej stacji sanitarno-epidemiologicznej, zanim pójdziemy do lekarza nawet, po to, żebyśmy nie zarażali ludzi, których spotkamy po drodze, wykonać telefon. Tam będą konkretne instrukcje, co należy dalej robić.